Ahoj! Witam już w kolejnym dziewiątym odcinku gry SpongeBob, w którym dla latającego Holendra, tego duszka, SpongeBob będzie e, próbował odzyskać statek i swój, swoją chałupę. No to więc idziemy. Już z nim gadaliśmy w poprzednim odcinku i możemy podążać dalej. Zobaczmy, może tutaj jeszcze to pozbieramy. Jestem ciekaw, bo nawet ciekawa i fajna ta plaża tutaj jest. No dobra, tylko że tam raczej nie wskoczymy. Okej, będzie trzeba pójść e, tędy tą drogą, którą tutaj nam wy, wytyczyli i mamy znaleźć jeszcze dodatkowo cztery skarpety
Ups, zapomniałem spakować krem do opalania.
Cóż, w zasadzie to mogę trochę się opalić.
tego właśnie latającego Holendra.
Ale co, jeśli się odbarwimy i zmarszczymy?
Cóż, w zasadzie to mogę trochę zblednąć.
Fajnie. <clears throat> Trochę się wystraszyłem, bo to się porusza. No dobra, dobrze wiedzieć. Czyli będę musiał to szybko pokonać.
Ja latam!
Dobra. Okej. Tutaj nic raczej nie znajdziemy, ale mamy już jedną skarpetę.
Jej, mam nadzieję, że nikt nie...
Dobra, jeszcze cztery skarpety.
Hmm, czuję nuty zjełczałych wodorostów.
No dobra, to lecimy. Nie ma jak latanie na pizzę.
<laughs> Ale klejąca.
No i co tutaj jeszcze mamy? Tutaj się nie dostaniemy. Ok, i co tutaj jest? Tu jest jakiś podest.
Ło, rety, prawilnie!
O, ta ryba raczej nic nam nie powie, więc lecimy dalej. Czyli mi się wydaje, że tam jeszcze na pewno się dostaniemy. Zobaczmy jeszcze to. O, okej. Okay. No dobra, przesunęliśmy.
Chcę tylko spróbować. Mogę?
Hej, bądź tak dobry i zobacz, czy cię nie ma gdzie indziej.
Chyba zgubił spodnie.
Dobra, zaraz ich pokonamy, no.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Wtrąci mnie do, do, do wody. No nieładnie trochę. Dobra, jeszcze z kara tego kopniemy. Raz. Życie potrzeba.
To ochroni mój zadek.
Hej, bądź tak dobry i zobacz, czy cię nie ma gdzie indziej.
Dobra, otworzyło się przejście.
Nic ci nie jest?
Czyli przejście tam, gdzie byliśmy. Ok. Czyli jest tak, że możemy wrócić tam.
Patrzcie na mnie! O, proszę! Nie bierz tego do siebie.
Dobra. Patryk przy, powinien mi teraz przynieść jakieś majty. Też mi się życie kończy.
Szkoda, że nie mogę nosić śmierdzących skarpet.
No dobra, jesteśmy w tym miejscu. Mamy się pojawić tam.
Hej, bądź tak dobry i zobacz, czy cię nie ma gdzie indziej.
Czyli jeszcze tam nie byliśmy. Dobra. Okej, te, te, teraz już się tutaj po-, pojawiło to. Jeszcze jedno. O. Dobra, może się tutaj jakaś skarpeta znajdzie.
Wow! Rzucam pracę i kupuję deskę surfingową.
Ta, ciekawe gdzie ona prowadzi, ale najpierw tutaj pójdę na, za tą strzałką i postaram się pozbierać wszystko, co tutaj jest.
Wystarczy odrobina.
Czyli to prowadzi na górę. Dobra, zobaczmy, e, dokąd by poprowadziła nas ta deska surfingowa. Co tutaj jest?
Jeszcze tam nie byliśmy, ale dobra, najpierw... Aha, właśnie, deska.
Wow! Rzucam pracę i kupuję deskę surfingową.
Okej, to doprowadza nas tu. Dobra, ale jeszcze nie byliśmy tam na górze. Co to jest tutaj? Jest tu coś. A, jest złota moneta. Tam nic nie ma. O, mamy kolejną skarpetę.
Wow!
Szkoda, że nie mogę nosić śmierdzących skarpet.
Dobra, czyli stąd będę musiał teraz wrócić się, widać. Ta bańka mówi, aby tam się dostać. Dobra, spróbujemy tutaj zeskoczyć.
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
No i skorzystamy z tej deski surfingowej.
Wow! Rzucam pracę i kupuję deskę surfingową.
I teraz to powinno się... Dobra, przemieścić się tu. I tu powinna być jeszcze jedna skarpeta. O, mamy bossa jakiegoś.
Galaretka do puszeczka.
Dobra, jeszcze raz go trzeba czepnąć. Bo mnie zaraz ci wy, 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 wy przyczepią. A, jeszcze jeden. Dobra. Jeszcze jeden tutaj do pokonania został. Dobra, czyli możemy iść dalej.
Mamy kolejną, czwartą skarpetę. Dobra. Nie, jak, jak tutaj weszłem? No to ciekawe. Jest, jest, dobra.
Na to
I mamy od razu deskę surfingową tutaj. Dobra, czyli pozbieramy najpierw wszystko to, co tutaj jest. Jeszcze nie wybuch?
Chcę tylko spróbować.
Teraz wybuchnie.
Mogę?
No i życie, czyli majty.
To ochroni mój zadek.
Tu byliśmy, jeszcze tutaj chyba nie weszliśmy. I kolejna tutaj rzecz, co tutaj jest.
SpongeBob!
Tu jest jeszcze jakieś wejście, jeżeli bym chciał się spiąć na górę. Ale aż taki dokładny to nie będziemy. Zobaczmy, gdzie ta deska surfingowa jest. Aha, czyli bym mógł to wszystko pozbierać. No dobra, tutaj jest deska surfingowa. Dobra, to jedziemy dalej.
Ło, rety! Prawilnie!
I tam chyba na ten statek będzie trzeba się teraz dostać. Dobra, zobaczmy. Tutaj już byliśmy. On właśnie tutaj jest. Aha, to, czyli tutaj się raczej nie dostanę.
Ojejku, prawdziwe statki pirackie!
No dobra, czyli tutaj
Hej, ty! Mógłbyś się pozbyć tych galaretowatych obrzydliwości?
No dobra, czyli przeszykujemy się na walkę. No dobra, idziemy pomóc e, krewetowi. Mamy jedno? No dobra, dobra. Teraz będzie trzeba pomóc temu. Gdzie tutaj wskoczyć mogę? Jeszcze coś we mnie strzela. A, jeszcze jeden się poja- pojawił tutaj. No to...
Zawsze chętnie korzystam z kąpieli słonecznych, ale gdybyś mógł się pośpieszyć, byłoby wspaniale!
No dobra, już jesteśmy. E, uratuj Free, e, Freego. Okej, free, tak?
SpongeBob? Patryk? Wy też tu jesteście? Myślałem, że jestem tu sam z sardelami. Jak się tu znaleźliśmy?
Możemy o tym porozmawiać później. Teraz najważniejsze jest, żeby sprowadzić ciebie, sardele i mojego ananasa z powrotem do Bikini Dolnego. Zar- zaraz, gdzie się podziały sardele?
No właśnie.
Ta odrażająca krewetka zabrała nas i kazała swoim galaretowatym sługusom przywiązać nas do wraków statków na całej lagunie. Powiedziała, że nie nadajemy się na piratów. To nie moja wina, że mam silną alergię na przepaski na oko.
<laughs> Jaka alergia.
Nie upadaj na duchu, Larry! Uratujemy każdego bikiniarza dolnego, który tu utknął. Albo nie nazywamy się SpongeBob i Patryk, zwani e, pirackimi kolesiami.
Taki piracki przydomek raczej nie wzbudza postrachu.
Pracujemy nad tym.
Dziękuję, SpongeBob. Wracam do domu, muszę się opalić i trochę przypakować.
No dobra. No to co? Mamy tutaj haczyk. Czyli uratowany pirat.
Huśtaj się jak pirat. No dobra. Czyli mamy złapać haka, tak? Na R dwa. No, będę musiał się teraz tam złapać tamtego.
Nigdy cię nie zawiodę, SpongeBob!
O, majty się pojawiły. Gdzie mi te majty rzuciłeś? I dobra, mamy.
To bagno wygląda trochę strasznie. Jak miejsce, w którym można spotkać duchy piratów.
Czyli tak jakby SpongeBob miał jeszcze dodatkową linę. Myślałem, że tam mamy jakoś doskoczyć, a to jednak huśnąć się na dodatkowej linie. No i dobra, czyli mamy tutaj kolejne wejście. Czyli mam uwolnić sardella. Dobra. Gdzie pójść najpierw? No, to jest dobre pytanie. Najpierw tutaj zobaczmy, co tutaj jest. Dalej nie ma przejścia. No i mamy tutaj kolejną osobę do uwolnienia.
Rozwiń skrzydełka!
Czyli mamy dwie. I teraz jeszcze tam trzeba skoczyć.
Uciekaj, głupcze!
Dobra, mamy już cztery osoby, ryby uwolnione. Tu jest jeszcze. I co tutaj ciekawego jest? Albo tędy, albo tędy. No to... Hmm, którą by, by to drogę wybrać? No... Pójdziemy chyba najpierw... A to co? Kloce się huśtają.
Dobra, będzie trzeba zaraz ich uwolnić. Ale najpierw będzie trzeba...
Broń się! Au!
Dobra, udało się. Tylko tyle? I to chyba by było na tyle tutaj. Dobra, jeszcze jeden tutaj. Czyli ośmiu mamy. Wskakujemy. Ciekawe, czy tamten załatwi sprawę. No załatwił, dobra.
Rozwiń skrzydełka!
Jeszcze dwóch pozostaje.
Słodka i lepka.
Ocaliłem cię!
Dobra, kolejna ryba uwolniona. Tam się jeszcze nie dostanę na pewno. No udało się. No i mamy deskę w końcu surfingową i możemy wracać. Tylko gdzie ona jest? Mi się zdaje, że chyba gdzieś w tamtym rejonie. Zaraz, zaraz, zaraz. Chyba w tym.
No dobra, chyba tutaj jest.
Galaretka do brzuszeczka.
No mamy tu deskę surfingową, czyli skakujemy na nią.
Spójrz na te wszystkie opuszczone statki, Patryku. Gdybyśmy wyczyścili te wraki i wciągnęli na maszty jego skarpety, wyglądałoby to tak, jakby Holender miał całą armadę.
Raz.
Wtedy wszyscy wiedzieliby, że wrócił.
SpongeBob, to całkiem dobry plan.
No jest, po, po, pojawiło się. No jest.
Jak myślisz, jaki ma smak?
No jest najbardziej niebezpieczne na tym rowerku wodnym. No, popłynął sobie. Zostaje ten pan Bańka, co mi tutaj łazi. Tylko raz mogę go uderzyć, dobra. No i dawaj SpongeBob. Dobra, spróbujemy, bo mnie nie atakuje, teraz mnie e, zaatakuje.
Wystarczy odrobina.
No i jeszcze raz i zaraz zobaczymy. Którędy jeszcze. Okej, mamy to. I tu by się coś przydało, tylko nie mam co.
Czyli mam się tutaj na to dostać. Jeszcze tam nie byliśmy. Dobra, mamy jeszcze kolejne cele się pojawiły, które będę musiał ścigać skarpety. Tu jest jeszcze jedna statek. I tam jeszcze jest dodatkowo zamek. No dobra. Wykombinujemy to o, oczywiście, ale to już pomału w następnym odcinku. Spróbuję jeszcze tutaj polecieć. Ewentualnie polecimy nieco w kierunku.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
No dobra. Tu jeszcze może coś na górze jest. Dobra, wymyślimy jeszcze to, to coś, ale to już będzie w następnym odcinku, więc żegnam was i zapraszam do kolejnego mojego odcinka z, ze, ze SpongeBobem. I jeżeli wam się filmik podobał, możecie łapki w górę dawać lub subskrybować kanał, jeżeli chcecie jeszcze więcej e, odcinków e, z tej fajnej przygodowej gry. No to więc cześć.